Wyspy, posłuchajcie mnie, ludy najdalsze, uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Pan już mnie powołał z łona mej matki, już wtedy znał moje imię i znał moją drogę życiową, znał moje powołanie. Powołał mnie do czegoś, mnie do kapłaństwa, kogoś z was może do życia rodzinnego. Każdy z nas jest powołany przez Pana Boga. Pan Bóg ma dla nas jakiś piękny plan na nasze życie. Czy my go realizujemy, czy szukamy, czy pytamy: Panie Boże, jak mam żyć, czego Ty chcesz ode mnie, co Ty wyznaczyłeś dla mnie, bo najpiękniejsza jest ta droga, którą Pan dla nas przeznaczył, a Pan ją znał już wtedy, kiedy myśmy się jeszcze nawet nie urodzili, a On już to znał, już widział nas, już widział nas, jak my będziemy szli przez nasze życie i co będzie dla nas najlepsze. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Prorok przeżywa jakby taki kryzys. Widzi, że jego trud, trud jego powołania nie przynosi żadnych rezultatów. Bardzo często możemy mieć takie kryzysy i też i, i my, księża, widzimy czasem takie kryzysy, że staramy się, staramy się, a jakoś nie widać, żeby ta parafia się rozwijała, nie widać, żeby jakoś nowi ludzie przychodzili, żeby jakieś były owoce naszej pracy. Czasem jest takie i pewnie każdy z nas w swoim powołaniu, w swojej pracy, w swoim jakimś działaniu czasami ma takie zniechęcenie, takie, takie myśli. Na próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużywałem moje siły. I co Pan Bóg odpowiada prorokowi w tym momencie? To zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Pan Bóg mówi, tak, ty widzisz, że nie przynosisz żadnych rezultatów, no to jeśli tak coś takiego widzisz, to ja mam dla ciebie zadanie w tysiąc razy więcej. Nie to będziesz robił, co teraz robisz, tylko jeszcze, jeszcze dużo więcej. Czyli co Pan Bóg mówi o tym, że ty nie widzisz rezultatów, ale ja je widzę. I jeśli ty widzisz, że jesteś słaby, to ja teraz chcę się tobą posłużyć, żeby zrobić jeszcze dużo więcej. Bo dopóki my się czujemy mocni, to Pan Bóg nie może przez nas działać. A kiedy się poczujemy słabi, to wtedy Pan Bóg mówi, o nareszcie, oddaj tą kierownicę swojego życia i swojego powołania w moje ręce i pojedziemy gdzieś w piękne miejsca. Zrobimy dużo więcej. Dużo więcej może, może Pan Bóg przez nas zrobić, jeśli my się poczujemy słabi. Bo my czasem, tak jak Piotr dziś w Ewangelii, mówimy Panu Jezusowi, choćby się wszyscy zaparli, ja nigdy, ja życie oddam za Ciebie. A Pan, Pan Jezus się śmieje z niego, ty życie oddasz za mnie? Ty, ty się wyprzesz mnie.
I tak i było, bo Piotr budował na sobie, Piotr budował na, na swojej sile. Ja jestem mocny, ja pokażę, tu ja życie oddam za ciebie. I później okazało się, że jest bardzo słabym człowiekiem. Ale kiedy później już zrozumiał, o co chodzi i zaczął budować na Jezusie, stał się rzeczywiście wielkim apostołem i rzeczywiście oddał życie za Jezusa. Ale Pan Bóg mógł przez niego coś zrobić, jeśli on się poczuł słabym i zobaczył, przeżył jakiś swój kryzys, jakąś swoją słabość i zobaczył, że to nie w nim jest siła, ale, ale w Bogu jest siła. I też może kończy się Wielki Post i może wielu z nas ma takie poczucie, że post przeszedł, a nic się nam nie udało zrobić. Mieliśmy piękne postanowienia i, i wszystko runęło. I może czujemy jakieś takie wyrzuty sumienia, no, pff, znów zawaliłem. I to jest piękne. Jeśli mamy takie wyrzuty sumienia, że znów zawaliłem, to jest, to jest, to jest wspaniałe, to jest w życiu duchowym bardzo ważne. I może właśnie po to jest ten post, żeby poczuć się słabym, poczuć się, Panie Boże, znów zawaliłem. I Pan Bóg mówi, no to dobrze, żeś chociaż zobaczył, że zawaliłeś. Dobrze zobaczyłeś, że jesteś słaby, to teraz ja mogę się posłużyć Tobą. Kiedy czujemy się słabi, to nie po to, żeby się zniechęcać, żeby rozpaczyć, żeby wpadać w depresję. Kiedy się czujemy słabi, to po to, żeby powiedzieć, Panie Boże, ja jestem bardzo słaby, ale jeśli możesz coś zrobić ze mną, to oddaję Ci siebie w Twoje ręce, rób coś ze mną. Ja chcę być narzędziem w Twoich rękach, rób coś, ale Ty rób, a nie ja, bo ja jestem strasznie, strasznie słabym. Jeśli by Jezus, patrząc na dzisiejszą Ewangelię, tak myślał o sobie, jak, jak Izajasz myślał, na próżno i na nic zużyłem moje siły, mógłby dzisiaj tak pomyśleć, bo dzisiaj ten wielki nauczyciel Jezus Chrystus, który wybrał swoich uczniów, wybrał spośród uczniów dwunastu, dzisiaj przeżywa jakiś, jakąś swoją porażkę, porażkę swojej pedagogiki. Jezus dzisiaj przeżywa tę porażkę w tym, że jeden z jego uczniów go zdradza. I trzy lata formacji, chodzenia w razem, wkładania w tych uczniów, tłumaczenia im, świadczenia, pokazywania i jeden dzisiaj go zdradza. I mógłby Jezus powiedzieć, na próżno i na nic zużyłem moje siły. Ale Jezus mówi coś innego. Jezus mówi, Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jezus mówi właśnie w tym, w tym kryzysie, w tej słabości, w tej porażce, może po ludzku by się wydawało, jest właśnie wielkość, jest właśnie siła. I warto, żebyśmy i my w naszych kryzysach, porażkach, zniechęceniach zobaczyli właśnie tu jest miejsce działania Pana Boga. Właśnie to jest moje zwycięstwo. To właśnie ten moment jest na chwałę Bożą szczególnie, bo w tym momencie ja rezygnuję z siebie, a wchodzi Pan Bóg. Ja schodzę ze sceny, a wchodzi Pan Bóg. I Pan Bóg mnie niesie, Pan Bóg się mną posługuje i wtedy są największe, największe rezultaty.
Trzeba, żebyśmy my, i może po to jest też Wielki Tydzień, żebyśmy poczuli się niesamowicie słabi, żebyśmy poczuli swo- swoją kruchość, swoją małość, swoją słabość, że ja jestem sam w sobie bardzo, bardzo słabym. Poczujmy to wyrzuty sumienia, poczujmy, jacy jesteśmy grzeszni, jacy jesteśmy słabi i oddajmy to w ręce Pana Boga. I jak On się weźmie za nas, jak On się będzie nami posługiwał, to wtedy zobaczymy niesamowity sukces i niesamowite piękno naszego życia, niesamowite piękno naszego powołania, bo Pan Bóg będzie nas prowadził, Pan Bóg będzie działał przez nas, a nie my sami, bo sami w sobie jesteśmy słabi. I jeszcze jedna myśl. Jezus umoczył chleb i dał Judaszowi znak miłości. Znak miłości. Jezus nie przestaje kochać Judasza, Jezus nie przestaje kochać Piotra, chociaż zawodzą, zdradzają. Nie przestaje kochać. Nie przestaje kochać i nas, kiedy my zawodzimy, zdradzamy. To Jezus nas nie pozostawia, Jezus nas nie opuszcza. Ważne, żebyśmy my y, potem przyznali się, żałowali za grzechy i wrócili do Jezusa. Ale to, co jest takie bardzo mocne w tej dzisiejszej Ewangelii, to to, że czytamy, a po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. On wziął od Jezusa chleb, czyli możemy się domyślać, że spojrzał mu w oczy, albo może gdzieś te oczy uciekały od Jezusa, ale byli z sobą twarzą w twarz. Jezus mu dał chleb, znak wielkiej miłości. I w tym momencie wstąpił w niego szatan. Co to znaczy? Kiedy szatan w nas wstępuje? Kiedy właśnie patrząc komuś w oczy, myślimy o tym, żeby mu przyczynić zło. Kiedy my patrząc w oczy, planujemy zło. Kiedy my jesteśmy cyniczni. Kiedy my jesteśmy uparci, żeby zgrzeszyć. Czasem jest coś takiego, że zaplanujemy sobie jakiś grzech. Przyjdzie nam w głowę, że jakaś złość, jakaś zemsta, jakiś jeszcze grzech inny. I my już w głowie się nakręcamy, że ten grzech uczynimy. I później przychodzą jakieś takie myśli, jakby opamiętanie, nie rób tego, nie rób tego, jakieś sumienie nam próbuje. I my patrzymy na te myśli i grzeszymy. I jesteśmy już tak nakręceni, że nikt nie jest w stanie nas zatrzymać. I zgrzeszymy i dopiero potem przychodzi opamiętanie, tak jak i u Judasza. Właśnie wtedy wstępuje w nas szatan. Jeżeli nie umiemy się zatrzymać, jesteśmy tak nakręceni w pokusie, że nikt nie jest w stanie i nic nie jest w stanie nas zatrzymać. Trzeba nam prosić Pana Boga: Panie Boże, pomóż nam opamiętać się. Pomóż mi, żebym nigdy nie brnął w grzech do końca, żebym umiał się opamiętać. Daj mi takie siły właśnie w takich momentach jakiegoś już nakręcenia się, w momentach takiej, takiego strasznego, cynicznego wchodzenia w grzech. Daj mi, żebym się opamiętał. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam Was serdecznie dziś z Nowosybirska, z naszej katedry. To jest katedra naszej, naszej diecezji nowosybirskiej. Dziś tutaj O jedenastej tego czasu, z Polską jest pięć godzin różnicy tutaj, jest, będzie, nie wiem kiedy to, to oglądacie, słuchacie, msza święta, msza krzyżma. Zawsze to jest w Polsce we wszystkich diecezjach w czwartek, ale ponieważ tu to są takie odległości, że niektórzy potrzebują dnia albo dwóch dni, żeby wrócić do swojej parafii, to jest to we wtorek robione, żeby już święte Triduum można było przeżywać każdy w swojej parafii. Dlatego dziś proszę Was też o, o modlitwę za mnie, o modlitwę za, za kapłanów, za tych kapłanów, których znacie, także za kapłanów tej, tej diecezji w Nowosybirsku na Syberii. Proszę Was o modlitwę i bardzo za nią dziękuję bardzo. Tej modlitwy potrzebujemy, bo też właśnie jako księża często sobie też uświadamiamy i powinniśmy sobie to uświadamiać, że też jesteśmy słabi i możemy przynosić jakieś owoce Panu Bogu, jeśli damy się Panu Bogu, żeby On się nami posługiwał jak narzędziem swoim, a nie my uwierzyli w swoją wielkość. Dlatego też módlcie się to taką też pokorę dla nas i módlcie się za kapłanów i za mnie. Proszę też o modlitwę. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.